Cześć, witam Ciebie w wideo z serii o tym, jak dobrze ewangelizować w internecie. Dzisiaj chciałbym się skupić na naszym świadectwie, na moim świadectwie, na Twoim świadectwie. Mówiłem o tym w jednym z wcześniejszych wideo, że profil to marka, profil to Ty. I nie chcę, żeby był to pewnego rodzaju slogan, bo rzeczywiście na naszym profilu powinno być widać świadectwo naszego życia, świadectwo naszej wiary, jeżeli chcemy ewangelizować. I myślę, że to wideo, jak żadne inne, mówię przede wszystkim też do siebie. I o co chodzi w tym świadectwie? Przede wszystkim, czy treści, które publikuję, które głoszę, które przekazuję innym, znajdują odzwierciedlenie w moim życiu. Czy ja według tych zasad, które głoszę, żyję? Czy te treści, które daję ludziom, są moimi treściami, które mam wypisane w sercu? I tutaj może jest okazja do tego, żeby to powiedzieć. Jeżeli kiedykolwiek kogoś uraziłem, zraniłem, zachowywałem się jakoś niewłaściwie, źle kogoś potraktowałem, no to z tego miejsca przepraszam. Nieustannie staram się badać właśnie, rozeznawać, czy moje słowa, które wrzucam do internetu, czy moje zachowanie, czy po prostu to, co tworzę, w jakiś sposób nie rani drugiego człowieka i non-stop staram się badać to, co wrzucam do internetu, to jaką postawę pokazuję, czy tym przypadkiem nie ranię drugiego człowieka, czy może nie oceniam go zbyt pochopnie. I wracam bardzo często też do swoich poprzednich postów, patrzę, co tam napisałem, oglądam swoje live'y z poprzedniego tygodnia. Sprawdzam, czy to, co powiedziałem, rzeczywiście ma sens. To też mi pomaga polepszyć jakość tego, co tworzę, zwrócić uwagę na błędy oraz upewnić się, czy idę tą ścieżką, którą przygotował mi Bóg. I myślę, że w tym wideo, szczególnie jak w żadnym innym, wskazówka o rozeznawaniu, o badaniu tematu, o pytanie się Pana Boga, jak ma wyglądać moja działalność. Tutaj to pytanie myślę, że powinno wybrzmieć jak najbardziej głośno, jak najbardziej w stosunku do mnie samego. Czy przypadkiem w ewangelizacji nie ma za dużo mnie, a za mało Pana Boga? I myślę, że jeżeli jesteś twórcą, to to pytanie powinieneś sobie zadawać. Ja staram się zadawać to pytanie jak najczęściej, regularnie, żeby badać to, czy świadectwo mojego życia w internecie, te świadectwo, które daję, rzeczywiście ma odzwierciedlenie też prywatnie. Wiadomo, w internecie dochodzi do zniekształceń, w internecie możemy tworzyć jakąś karykaturę siebie, kogoś, kim nie jesteśmy. Pamiętając też, że oczywiście, jeżeli głosimy Ewangelię, no to głosimy ją nawet do siebie, bo potem możemy odsłuchać to nagranie i zweryfikować. Ale tworząc, przygotowując się, też warto o tym pamiętać, żeby skonfrontować to, co chcemy powiedzieć z naszym życiem.
I jeżeli widzimy, że może jest coś niespójnego, spróbujmy się poprawić, no bo osoby głoszące myślę, że są też na takim świeczniku. Więc jeżeli chcemy ewangelizować, no to dołóżmy też wszelkich starań, żeby mieć dobry fundament, żeby być umarłym dla tego grzechu, żeby potrafić żyć tym Bogiem, żeby inni mogli czerpać, bo myślę, że jest taka zasada. Nie jesteś w stanie dać więcej niż sam posiadasz. Jeżeli nie posiadamy takiej żywej wiary, no to nie będziemy w stanie jej przekazać innym ludziom. I z tymi myślami a propos konfrontowania, a propos takiego egzekwowania od siebie tego, co głosimy, zostawiam Was. Pozdrawiam serdecznie i do następnego wideo. Cześć!